Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj kontynuujemy kurs przede wszystkim dla początkujących. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o podawaniu dat po szwedzku. Także jak powiedzieć, który mamy dzień. Myślę, że nie jest to przesadnie skomplikowana sprawa. Potrzebujemy do tego przede wszystkim słówek oczywiście, czyli liczebników porządkowych oraz nazw miesięcy. A znając już te słownictwo, myślę, że reszta idzie z górki. Chociaż jest może kilka spraw, które wyglądają nie do końca tak samo jak w polskim i o nich oczywiście dowiecie się z tego filmiku. Tak jak mówiłem, ciężko mówić o podawaniu dat bez słownictwa, także tym warto się zająć na początek. Na pierwszy ogień liczebniki porządkowe, a więc takie liczebniki, które odpowiadają nam na pytanie, który z kolei. Tak jak polskie pierwszy, drugi, trzeci i pozostałe. I tu w zasadzie jeśli chodzi o jakieś wstępy teoretyczne, to ja tutaj nie mam dużo do powiedzenia, bo są to po prostu słówka, które warto sobie przyswoić i się ich nauczyć. Natomiast są pewne tendencje. Większość z tych liczebników porządkowych buduje się regularnie. Niestety pierwsze sześć są to formy nieregularne, specyficzne, które po prostu, tak jak mówiłem, trzeba przyswoić. I są to första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, czyli od pierwszy do szósty. Potem, poza drobnymi zmianami w niektórych przypadkach, po prostu dodajemy sobie końcówkę NDE do wyjściowej formy liczebnika i w ten sposób tworzymy sobie właśnie ten liczebnik porządkowy. A więc sju, sjunde, åtta, åttonde, nio, nionde i tym podobne. Pozostałymi kolejnymi liczebnikami porządkowymi są tionde, elfte, tolfte. Tutaj znowu mamy lekką zmianę, ale już potem znowu idzie dosyć regularnie. Mamy trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde. Potem 20 to tjugonde. Pozostałe liczby, jeśli chodzi o dziesiątki, też tworzą się regularnie poprzez dodanie właśnie końcówki, a więc trettio, trettionde, fyrtio, fyrtionde i tak dalej. A więc jedną część układanki, że tak powiem, już mamy i drugą częścią są oczywiście miesiące. Jeśli chodzi o słówka określające miesiące po szwedzku, to jeśli znacie na przykład miesiące po angielsku, po niemiecku, czy też francusku, hiszpańsku, czy podejrzewam w wielu innych językach europejskich, to będą one brzmiały znajomo. Jako że mają one wspólne źródło, to raczej wielkich zaskoczeń tutaj nie będzie. Nazwy tych miesięcy są to january, february, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Z tymi słówkami już mamy w zasadzie wszystko, czego potrzebujemy. No w zasadzie prawie wszystko. Jeszcze na początku całej frazy przed liczebnikiem porządkowym dodajemy słówko den na samym początku. Dzisiaj na przykład jest 27 września, w momencie kiedy ten film nagrywam, a więc idag är det den 27 september. Ale zostanie on wrzucony kilka dni później, zapewne 2 października, a więc den 2 oktober. I to już w zasadzie wszystkie najważniejsze informacje. Jeśli chodzi o użycie tego typu wyrażeń w zdaniu, to też już nieszczególnie musimy się martwić. Nie dodajemy żadnego przyimka, wystarczy sama ta fraza, która najczęściej idzie nam na koniec zdania szwedzkiego. Na przykład więc wyrażenie mam test 13 stycznia to jag har ett prov den 13 januari. Czy też na przykład mam urodziny 3 października to jag fyller år den 3 oktober. Tutaj jeszcze jako taką dodatkową informację warto może wspomnieć o tym, że jest też alternatywny niejako sposób podawania dat. Zamiast miesięcy możemy użyć również liczebników porządkowych mówiących nam, który miesiąc jest to w roku, co może brzmi trochę dziwnie, ale w szwedzkim równie dobrze działa. Wspomniany więc przeze mnie 13 stycznia, den 13 januari, może być więc zastąpiony frazą den 13 i första, 13 w pierwszym miesiącu roku. A 3 października, den 3 oktober, może być zastąpiony frazą den tredje i tionde, czyli znowu trzeci w 10. miesiącu roku. To już myślę wszystkie najważniejsze informacje dotyczące właśnie podawania dat po szwedzku. Mam nadzieję, że temat również Wam wydaje się całkiem przystępny. Tutaj wydaje mi się największą trudnością jest sprawa bardziej kulturowa, o której jeszcze nie wspominałem. Mianowicie to, że Szwedzi zamiast mówić, który jest dzień danego miesiąca, lubią posługiwać się tygodniami. To znaczy wiedzą jakimś sposobem, który jest tydzień w roku. I dla Polaków, zresztą myślę nie tylko dla Polaków, jest to wiedza absolutnie tajemna, ale w Szwecji nie jest niczym dziwnym, żeby umawiać się powiedzmy na spotkanie w tygodniu 7, czy na test w tygodniu 45. I tutaj po prostu do nas należy, żeby wiedzieć, który to jest tydzień i jakie to są konkretnie dni. Są nawet strony internetowe, na przykład vecka.nu, na których możemy sprawdzić, jaki jest tydzień. Także pokazuje to, że może nawet w Szwecji nie wszyscy o tym wiedzą, czy nie zawsze wiedzą, jaki jest tydzień. Na przykład teraz jest tydzień 39, a więc vecka 39.
Dzięki wielkie za uwagę i za oglądanie. Na koniec oczywiście pozostaje mi zaprosić do innych filmów na YouTubie. Trochę już ich się zdążyło uzbierać oraz oczywiście na naszego TikToka czy Instagrama. Tam również kilka razy w tygodniu wpadają naprawdę, myślę, ciekawe posty. A jeśli takie formy to dla Was za mało, to oczywiście wpadajcie na kurs. Czy to online, czy to stacjonarnie. Niedawno ruszyły na przykład u nas zajęcia grupowe, ale również na indywidualne zapraszamy. Także jeszcze raz, tack så mycket för uppmärksamheten. Dzięki wielkie za uwagę. Och vi ses i do zobaczenia.